Siema, tutaj prezydent. Dawno się nie widzieliśmy, więc się pewnie zastanawiacie, o czym będziemy dzisiaj gadać. Kilka dni temu na TVN24 było nadawane przemówienie posłanki PO, które trwało około 10 minut i w tym przemówieniu ona całkowicie skrupulatnie rozliczała politykę gospodarczą PiSu w tej kadencji. I przy okazji się dowiedziałem, że przy tej inflacji przez 2 miesiące robimy za darmo. Fajnie, nie? Ale też jednym słowem wspomniała coś o pensjach nauczycieli, że są za niskie. I właśnie to się stało pokłosiem dzisiejszego filmiku. Ponieważ tak sobie pomyślałem, że przez tą całą moją działalność, zarówno na Facebooku, jak i na YouTubie w ogóle nie poświęcałem, praktycznie w ogóle nie poświęcałem uwagi właśnie tej kwestii, bo z drugiej strony też myślałem, że to jest oczywiste, dla Was jaki pogląd mam na tą sprawę. Ale jeśli dla kogoś nie jest to oczywiste, to właśnie chcę teraz ten odcinek poświęcić na wyjaśnienie kwestii w ogóle szkolnictwa. Wiem, mamy wakacje, więc o szkole raczej tak średnio mówić, ale warto wiedzieć po prostu na przyszłość. Słuchajcie, edukacja jest usługą, jak każdą inną. I zresztą też jest wiele rodzajów szkół. Są szkoły tańca, są szkoły językowe, którą jedną z nich w Gdyni prowadził syn koleżanki mojej babci, który jest obecnie teraz posłem na Sejm z ramienia Konfederacji, Artur Dziambor. No, są też, no, oczywiście też szkoły sportowe, akademie piłkarskie, koszykarskie, sztuk walki. Do jednej z nich chodzi w Wejherowie mój stryjek Sylwek. No, ile sportów, tyle szkółek. No i oczywiście, żeby uczęszczać do danej szkoły, trzeba po prostu płacić. Jak za każdą usługę oczywiście, czy w ogóle za konsumowanie czegokolwiek. No to właśnie takie szkoły, takie ogólne, do których chodziłyby dzieci, no to też mogłyby normalnie w taki sposób funkcjonować jako właśnie na rynku, tak? I więc w związku z czym pensje nauczycieli nie powinny być ani podwyższone, ani obniżone, po prostu powinny być urynkowione. Powinny być zależne po prostu od popytu i od gry popytu i podaży na edukację, a ten popyt i podaż, to znaczy to będzie to tak jak z chlebem, to jest dobro całkowicie nieelastyczne, że po prostu jakiekolwiek nie byłyby ceny, to i tak się popyt i podaż nie zmniejszy, to znaczy to popyt i podaż się na to nie zmniejszy, bo dzieci cały czas się rodzą. Jeszcze póki co nie mamy rzeczywistości z Gilead, że jest niedobór, że tak powiem, że po prostu mało dzieci się rodzi. Nie, będą się rodziły dalej. Więc w związku z czym cały czas te usługi edukacyjne będą istnieć. Takie ogólne. Tak jak właśnie też na te szkółki sportowe, szkółki językowe, to tak jak na taką pospolitą edukację też zawsze będzie popyt. Jest podaż, jest popyt. Więc w związku z czym Zresztą też nie każdy ma dzieci, więc dlatego też nie każdy powinien się dokładać do tego interesu. Kto ma dzieci, kto ma zapotrzebowanie na wyedukowanie swoich dzieci, to ten po prostu będzie płacił. Zresztą w wyniku korzyści skali i w wyniku obniżenia podatku, likwidacji i obniżki podatków, jakie nastąpią pod moimi rządami w kapitalizmie, to każdego byłoby stać na to. Po prostu te ceny będą, jak z tego, że to jest pospolita usługa, to będą niskie, siłą rzeczy. Więc nie ma się co bać, że ludzi nie będzie stać na edukację. Zresztą nawet teraz w tym socjalistycznym systemie, ja ciężko zarabiam po to, żeby płacić co miesiąc 910 zł na to, żeby uczęszczać na Uniwersytet Gdański w ramach szkolenia zaocznego, studiowania zaocznego. Kto chce, ten może. Kto chce, to potrafi. A w kapitalizmie to będzie po prostu pryszcz. Myślę, że wszystko wyjaśniłem i teraz będzie już wszystko jasne, więc pozdrawiam Was serdecznie. Udanych wakacji, bezpiecznych wakacji i no co, miłego dnia.